Michał Kryński, BankierTV, a w studiu pan Jacek Maliszewski, główny ekonomista D M K. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie.
To żeby nie przedłużać, złoty polski i to, co się działo w grudniu, to, co działo się na początku, czyli prezent od S N B dla tak zwanych polskich frankowców, no a potem już coraz gorzej. Co działo się ze złotym i co mają zrobić tak naprawdę frankowicze?
No tak, no sytuacja jest troszeczkę trudna, bo może do połowy grudnia tego ubiegłego roku wszystko przebiegało zgodnie jakby z takim standardem, czyli co roku złoty w grudniu był silny. I nagle to w połowie grudnia się odmieniło. I, i tych czynników ja bym szukał tutaj no, ewidentnie wypowiedzi członków Rady Polityki Pieniężnej, no i prezesa Narodowego Banku Polskiego, który może nie wprost, ale zachęcał jednak, że słaby złoty jest ok dla polskiej gospodarki. Kapitał spekulacyjny od razu podchwycił ten głos i, no i mamy to, co mamy. Także to jest jakaś spekulacja prawdopodobnie przeciwko złotemu, ale ona może być to dosyć trwała. I teraz tak, mi to bardzo przypomina sytuację sprzed kilkunastu lat, chyba sprzed trzynastu, kiedy też złoty wszedł w taki kilkuletni trend osłabienia względem euro. Wtedy o franku się nie mówiło, głównie kredyty hipoteczne się w euro zaciągało. No i trend trwał trzy lata do momentu, kiedy praktycznie większość wystraszonych gospodarstw domowych przewalutowała się na złotówkę, zrealizowała potężne straty, stwierdziła, że już nigdy w życiu żadnych kredytów walutowych zaciągać nie będzie, a zaraz potem trend się odwrócił i aż do dwa tysiące ósmego roku złoty się bardzo, bardzo umocnił. Kto wie, czy teraz nie będzie gra w podobny sposób toczona. A mówię gra, bo mówię tutaj o tych największych instytucjach finansowych, które mając sprawdzony pewien scenariusz w przyszłości, nie tylko na polskim rynku, na innych rynkach, wiedzą, że po co wymyśleć koło, skoro już jest to wymyślone. Więc prawdopodobnie, tak myślę, że jeżeli się nie stanie jakiś cud, że jeżeli Narodowy Bank Polski, Ministerstwo Finansów nie zacznie jednak w jakiś sposób wpływać na rynek, żeby nie dopuścić do osłabienia złotego względem euro, a to pośrednio względem franka również, bo wiemy, że ten sztywny przelicznik jest euro do franka, czyli kurs euro dzielimy przez jeden dwadzieścia i wiemy od razu, jaki jest kurs franka do złotego. Jeżeli te dwie instytucje finansowe polskie nie wpłyną w jakiś sposób na rynek, już nie mówię nawet o rzucaniu gotówki, czyli interweniowaniu, wystarczą interwencje słowne. Jeżeli tego nie zrobią, no to kto wie, czy najbliższy rok, nawet dwa lata, złoty nie wejdzie w taki trend osłabienia, jak to miało miejsce właśnie kilkanaście lat temu. I wtedy może się okazać, że jakaś część, a może nawet wszyscy, gospodarstw domowych wystraszonych potężną ujemną wyceną swoich kredytów stwierdzi, że lepiej zamienić kredyt na złotówkę, zrealizować stratę i, i więcej, więcej, więcej o tym nie, pamię-, nie myśleć, nie pamiętać.
Boję się tego scenariusza. Wydaje mi się, że jest całkiem realny. Niemniej jednak jeszcze wiele rzeczy się może zdarzyć. Jeszcze różne interwencje banków centralnych innych, zachodnich mogą tutaj pojawić się na rynku euro-dolara, nie na złotówkę.
Mamy dosyć ciekawy, dosyć ciekawy krajobraz.
Tak, tak.
Wszyscy obniżają stopy. Za chwilę E C B być może pociągnie za spust.
Tak, ale właśnie zastanawiałem się nad tym, co, by się, co się stanie, jeżeli faktycznie Europejski Bank Centralny jeszcze bardziej poluzuje swoją politykę, czyli w uproszczeniu wydrukuje więcej euro. No, zapewne euro-dolar jeszcze bardziej spadnie i pod to rynek gra. Zwykle jest tak, że kiedy dolar się umacnia na świecie, niezależnie czy to do euro, czy do jena, czy do jakichś innych walut głównych, to waluty takie jak złotówka tracą na wartości. Nie chcę tu opisywać całego tego skomplikowanego procesu, chodzi tu o fundusze hedgingowe, które muszą z racji swoich ryzyk, muszą wtedy spieniężać swoje ryzykowne aktywa i uciekać po prostu do dolara. Na takiej zasadzie, taka jest ich, taka jest ich obowiązek. No i wtedy niestety, nawet gdyby ta Europejski Bank Centralny obniżył stopy jeszcze bardziej, ujemne by wprowadził, wcale nie znaczy, że złoty by się umacniał. To właśnie może by spowodować, że jeszcze bardziej złoty się będzie osłabiać. Na zasadzie takiej, spadek euro-dolara pociąga za sobą osłabienie walut rynków wschodzących, a my ciągle jesteśmy zaliczani może nie do tej trzeciej ligi, ale na takim przedsionku drugiej i trzeciej ligi, i jeżeli są sprzedawane waluty naszego regionu typu lira turecka, korona czeska, forint i tak dalej, no to złotówka również.
No nie mówiąc o rublu sprzedawanym ostatnio na potęgę.
I tak również. Ale co ciekawe, dług publiczny nasz polski jest dobrze wyceniany, może z racji tej, że jednak znaczący udział teraz w obrotach stanowią polskie instytucje, polskie banki. No gdzieś te pieniądze muszą inwestować, boją się pożyczyć przedsiębiorcom, yy, niechętnie pożyczają również gospodarstwom domowym, no więc no, pozostaje im kupywanie papierów skarbowych naszego rządu. Yy, Ale istnieje niebezpieczeństwo, że jednak ta część tych inwestorów długoterminowych zagranicznych również zacznie spieniężać się, stwierdzając, że już tyle zarobili na tych polskich obligacjach, że ryzyko kursowe, utrata wartości złotego do, do ich waluty bazowej, może przewyższyć ten zarobek. Więc jeżeli by dodatkowo zaczęli sprzedawać zagraniczni inwestorzy polskie papiery skarbowe, może się ten trend nasilić. Myślę, że pierwszy miesiąc, najbliższy miesiąc, dwa miesiące dadzą nam trochę więcej odpowiedzi. Na chwilę obecną wygląda to nie za ciekawie dla złotego, no ale może się to coś poprawić, tak?
No to pytanie w takim razie, co usłyszymy z ust Marka Belki przy następnym spotkaniu? Czy teraz kolejna obniżka i koniec? Czy jeszcze czekamy i przyglądamy się? I czy to w świetle wcześniejszej wypowiedzi pana ma na dobrą sprawę jakiekolwiek znaczenie?
Wydaje się, że ma pewne, tak? Może nie istotne. Dzisiaj bardziej emocje chyba jednak grają rolę niż, niż dane fundamentalne. Rynek zwykle w takich sytuacjach jak teraz, kiedy jest nerwowo na rynkach, reaguje bardziej emocjonalnie, a dopiero po jakimś czasie zaczyna się przyglądać danym makroekonomicznym. Więc tak, jeżeli Rada Polityki Pieniężnej obniży stopy procentowe, co zresztą znaczna część rynku instrumentów pochodnych pokazuje, że są takie oczekiwania, że te stopy zostaną ścięte nawet o pięćdziesiąt punktów, może nie jednym razem teraz w styczniu, ale powiedzmy w pierwszym kwartale, no to wtedy na pewno też dodatkowo by to był czynnik osłabiający złotego.
Ale myślę, że tak nie od razu. To, to byłby jakiś taki czynnik kreujący, wzmacniający trend, a nie sam z siebie wywołujący jakąś panikę. No zobaczymy. Ja bardziej liczyłbym na jakieś wypowiedzi łagodzące, tonujące, może nie łagodzące, żeby nie pomylić z łagodzącą polityką jeszcze, tak, bardziej pieniężną, tylko monetarną, tylko łagodzące nastroje na rynku. Na chwilę obecną wydaje się, że jednak członkowie Rady Polityki Pieniężnej, zarówno Ministerstwo Finansów, cały rząd patrzy, kładzie na szale za i przeciw i wygląda na to, że jednak stwierdzają, że jednak słabszy złoty będzie dobry dla całej gospodarki ogółem, nawet jeśli poszkodowanych będzie te siedemset tysięcy gospodarstw domowych, którzy mają kredyty franków, euro, czyli to jest ponad milion podatników, jakby nie patrzeć. Więc to są te zagrożenia, tak, ja je dostrzegam.
Czy wobec tego przyglądać się jeszcze z obawą Rosji i czy obserwować ceny ropy, bo tu też niektórzy poszukują dodatkowych czynników, które ciągną złotego w dół.
No tak, ceny surowców istotne. Polska pomimo tego, że jest importerem surowców, za wyjątkiem miedzi, jest postrzegana przez świat, przez tych największych graczy, fundusze inwestycyjne, hedgingowe jako kraj surowcowy, o dziwo. Więc kiedy surowce spadają, ceny ich lecą w dół, no to takie waluty właśnie jak złoty jest wyprzedawane. Więc tak, jak najbardziej trzeba obserwować, kiedy wreszcie ten, ta, ta ropa naftowa znajdzie swoje dno, inne metale przemysłowe, kiedy znajdą jakąś stabilność cen. To jest jeden czynnik, na pewno. Rosja, bez dwóch zdań. To, co się dzieje w Rosji, ma przełożenie na Polskę. Mimo tego, że to nie stanowi jakiś znaczący udział w naszym eksporcie, bo wiadomo, Niemcy i Francja tutaj największy stanowi udział, to jednak, jednak inwestorzy zagraniczni zdają sobie sprawę, że jakaś część gospodarki polskiej ucierpi przez to. No ale myślę, że najważniejszy jednak czynnik, ten najdecydujący, to jest jednak dolar. Umacniający się dolar na świecie, do euro głównie, powoduje, że jednak ci inwestorzy finansowi, ci tak zwani, którzy się finansują, też nie mają własnego nawet dużego kapitału, z pożyczek dolarowych inwestują na świecie, kiedy zobaczą, że stopy procentowe w Stanach faktycznie zaczną rosnąć, a rynek instrumentów pochodnych już to pokazuje, już tam wycenia wzrost stopy procentowej amerykańskiej nawet do półtora punktu procentowego w skali najbliższych półtora roku, no to ich będzie boleć podwójnie, bo z jednej strony będą tracić na aktywach, za które kupili, z kredytu, który też zaczyna tracić, bo rosną koszty jego obsługi. Więc to może powodować takie systematyczne, może nie paniczne, ale systematyczne wychodzenie poszczególnych grup inwestorów zagranicznych właśnie z tutaj, z, z tego regionu, nie tylko, z, generalnie z tych rynków wschodzących.
Panie Jacku, to wobec tego przedsiębior- przedsiębiorstwa, eksporterzy chwilowo no, złote żniwa.
Dobrze mają, ale nie powinni zapominać o tym, żeby jednak to ryzyko ubezpieczać w mądry sposób, nie taki jak to zrobili osiem lat temu, siedem lat temu, tak? Tylko w mądry sposób, czyli, czyli nabywać jednak opcje put, które chronią ich przed spadkiem, pozwalając sobie na ten, no, tą możliwość, komfort, że jeżeli dalej złoty się będzie osłabiać, no to będą mogli tą walutę wymieniać po wyższym kursie. Jak, jak najbardziej. Importerzy, no tutaj zdecydowanie uważam, że importerzy powinni od razu pomyśleć, jeżeli do tej pory tego nie zrobili, o jakiejś strategii zabezpieczającej. Nie chcę tu podawać przykładów, bo jest ich naprawdę dużo, więc to każdy musi sobie sam przemyśleć w gronie własnych doradców. No a kredytobiorcy. Ja myślę, że jeżeli ktoś ma kredyt długoterminowy, hipoteczny, ja jestem też takim kredytobiorcą we franku szwajcarskim. Co prawda mam ten komfort, że brałem go, kiedy frank kosztował trzy złote osiemdziesiąt groszy. Niemniej jednak, nawet jeżeli ktoś brał po dwa złote, czy w okolicach dwa złote, powinien według mnie przytrzymać. Wytrzymać, nie podejmować pochopnych decyzji, nie realizować straty. Być może nawet będzie musiał rok czy dwa lata poczekać, ale zakładam, że jednak żaden kryzys nie trwa wiecznie, wróci dobra koniunktura na świecie, złotówka się zacznie umacniać, a frank osłabiać i to będzie wtedy ten czas, kiedy być może jak ktoś jest zbyt nerwowy, żeby jednak powrócić do kredytu złotówkowego i więcej w życiu nie ryzykować kredytami walutowymi, bo życie pokazało, jak bardzo jest to ryzykowne.
Czyli zaciskajmy pasa na razie, a w ogóle to uczmy się na błędach.
Zdecydowanie tak. Na własnych, a jeszcze lepiej na i obcych, <laughs> na cudzych.
Jacek Maliszewski, dziękuję bardzo. A po więcej informacji na temat tego, co na rynku walutowym i co przede wszystkim pisze w kredytach, zapraszamy oczywiście do portalu bankier kropka p l.
Dziękuję Państwu.